Dzień dobry, witam Was, Tomek po tej stronie z Mototronik. Dzisiejszym bohaterem krótkiego materiału jest Audi S Q siedem, która jest wyposażona w czterolitrowego widlastego diesla doładowanego trzema turbosprężarkami. Jedną turbosprężarką elektryczną oraz dwoma klasycznymi mechanicznymi, e, ze sterowaniem elektrycznym. E, skrzynia biegów A L pięć pięć dwa. E, samochód został dostarczony na wystrojenie całego kompletu, silnik oraz skrzynia biegów. E, mieliśmy tutaj też malutki problem z ekologią, z AdBlue, ale zostało to już rozwiązane u mnie na warsztacie. E, auto mam już wystrojone. Przejdę może teraz do efektu mojej pracy. Jak widzimy, typowo charakterystyczny wykres dla tego silnika. Dołek, który tutaj mamy, no jest bardzo wyrazisty, e, przy pomiarach na mojej hamowni, ponieważ no, lecę tutaj z bardzo dużym obciążeniem z samego dołu, jeżeli chodzi o, o pomiar. Gdybym pojechał, e, na rolkach z niewielkim obciążeniem, jeżeli chodzi o, o czas i użycie, e, hamulców elektrowirowych, ten dołek byłby znacznie mniejszy. Ale zawsze mi chodzi o to, żeby zweryfikować realnie, jak silnik oraz skrzynia biegów generuje, e, moc oraz moment i jak je przenosi na koła. Tak więc ten dołek się wziął tutaj, e, stąd, e, że turbosprężarka elektryczna przestaje pracować, przełącza się na zaworze na turbosprężarki typowo, e, stricte mechaniczne. E, I teraz przechodzimy do wyniku. Mm, samochód ma seryjnie czterysta trzydzieści pięć koni, wygenerował czterysta czternaście koni, więc mamy lekki niedobór, jeżeli chodzi o moc. Po modyfikacji uzyskałem przy trzeciej korekcie do rewizji softu pięćset pięć koni i uwaga, dziewięćset osiemdziesiąt sześć niutonometrów. Mamy tutaj dziewięćdziesiąt jeden koni przyrostu oraz sto czterdzieści jeden niutonometrów. Tak więc wynik jest naprawdę zacny. <clears throat> Był tutaj jeszcze jeden problem, który, mm, tak naprawdę dotyczy wszystkich tych samochodów. Mieliśmy, uwaga, piąty bieg i trzydzieści osiem kilometrów na godzinę. Sami się domyślacie, e, co chcę powiedzieć. No mamy tutaj naprawdę tysiąc obrotów, jeżeli chodzi o silnik, piąty bieg, całe nadwozie drży i tak naprawdę skrzynia oraz silnik nie ma mocy się podnieść z tak niskich obrotów, mimo tego, że mamy tutaj genialne rozwiązanie, jakie jest, e, jaką jest turbosprężarka elektryczna. Może nie do końca bezawaryjny patent, ale po naprawie służy całkiem wdzięcznie i koszty naprawy tych turbosprężarek nie są nie wiadomo jak duże. E, Mimo wszystko, e, postanowiłem to skorygować, jak w praktycznie każdej jednej tej S Q siedem, którą robiłem. E, Podniosłem minimalną prędkość, jeżeli chodzi o skrzynię biegów. W tej chwili skrzynia nam wisi na, e, obrotach w okolicach tysiąc dwieście, tysiąc trzysta.
Więc jeżeli chodzi o silnik, o skrzynię, pompę w skrzyni i tak dalej, i tak dalej, mamy w tej chwili dużo większą wydolność spowodowaną inną prędkością obrotową skrzyni biegów i obrotów silnika. Tak wygląda realizacja u mnie w firmie takiej S Q siedem. Nie jest to zrobiony egzemplarz najmocniej. Mieliśmy sztuki, które wychodziły mocniej, aczkolwiek tutaj miało być bardzo bezpiecznie, jak zawsze u mnie, elastycznie, komfortowo i przede wszystkim bezawaryjnie. pięćset pięć koni i dziewięćset osiemdziesiąt sześć niutonometrów, S Q siedem, strojenie indywidualne w firmie Mototronik. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, Tomek.